Dzień dobry, adwokat Jacek Sosnowski. W ostatnich materiałach omawialiśmy najnowsze wyroki unieważniające umowy tak zwanych kredytów frankowych zapadłe w sprawach prowadzonych przez naszą kancelarię. Dlatego dla zachowania pewnej równowagi dzisiaj powiem Państwu, jak wygląda prawomocny wyrok odfrankowujący umowę kredytu, a w szczególności jak, jak wygląda jego realizacja przez bank. Powszechnym jest bowiem przekonanie, i to nie tylko wśród kredytobiorców, ale również i e, prawników, jakoby wielu prawników, e, jakoby bank bardzo utrudniał realizację wyroku odfrankowującego, a nawet i ją czasem uniemożliwiał. Na czym to utrudnienie miałoby polegać, a mianowicie na nieprzedstawieniu nowego harmonogramu obniżającego saldo zadłużenia na przyszłość, ponieważ z jednej strony wyrok odfrankowujący to jest zapłata, której dochodzimy w pozwie, sąd ją zasądza plus odsetki. Jeżeli bank nie płaci, to oczywiście komornik tę kwotę ściąga. Z drugiej strony mamy do czynienia z nowym harmonogramem, a więc przewalutowaniem kredytu na przyszłość i bank po prawomocnym wyroku powinien taki harmonogram Państwu przesłać, choć z tego co wiemy, nie zawsze ma to miejsce, a wręcz bardzo często stan faktyczny jest odmienny. Na przykładzie jednej z zakończonych przez nas spraw w dniu po osiemdziesięciu dniach od dnia wydania wyroku taki harmonogram od banku uzyskaliśmy. Co się działo w międzyczasie? Oczywiście kancelaria zainicjowała szereg działań mających na celu zmobilizowanie banku, aby przedstawił ten harmonogram w sposób odzwierciedlający oczekiwania nasze i naszego klienta. Myślę, że każda kancelaria, która na, na skutek której działań bank taki harmonogram przedstawił, miał, ma stosowne know-how, jak to uczynić. U nas udało się to zrobić już po osiemdziesięciu dniach, czyli po takim czasie klient może się cieszyć z ostatecznego zakończenia jakiejś takiej nieuregulowanej sytuacji z bankiem. Jak wygląda nowy harmonogram spłat? A więc, proszę Państwa, bank tytułuje go jako załącznik do umowy kredytowej. Wprost wskazuje, że wynika z wyroku sądu. Co bardzo ważne, kwota kapitału, kwota comiesięcznych rat jest stała i niezmienna. W przypadku kredytu zaciągniętego na kwotę stu pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych wynosi ona dziewięćset czterdzieści cztery złote czterdzieści jeden groszy co miesiąc do samego końca, natomiast maleje kwota odsetek, która już na samym początku jest bardzo niewielka, ponieważ jest to dwadzieścia dwa złote w tym przykładzie, który Państwu opisujemy, i sześćdziesiąt trzy grosze. Natomiast pod sam koniec umowy jest to odpowiednio osiemdziesiąt dwa grosze, czterdzieści trzy grosze to jest zarobek banku. Co jeszcze Państwo otrzymają od banku po prawomocnym zakończeniu sprawy? Przynajmniej mam nadzieję, że Państwo otrzymają. Jest to historia kredytu. Jest to, do państwa, jest to dokument, który jest Państwu do niczego niepotrzebny. Doskonale Państwo wiedzą, jak wyglądały spłaty kredytu. Natomiast na ostatniej stronie tejże historii bank przedstawia, jakie jest jego, jakie jest Państwa saldo zadłużenia według banku na dzień przewalu-, przed przewalutowaniem. W naszym przypadku wynosiło ono już przeliczone na złotówki sto siedem tysięcy złotych osiemset siedemdziesiąt dwa złote pięćdziesiąt cztery grosze. Po przewalutowaniu pięćdziesiąt trzy tysiące osiemset trzydzieści jeden złotych pięćdziesiąt osiem groszy, a więc saldo zadłużenia spadło o pięćdziesiąt cztery tysiące złotych czterdzieści złotych, pięćdziesiąt cztery tysiące czterdzieści złotych i dziewięćdziesiąt sześć groszy, co przyznaje w tym dokumencie bank. Jak natomiast wyglądało, wyglądałaby sytuacja, gdyby kredytobiorca nie zdecydował się na zainicjowanie sprawy sądowej, gdyby dalej spłacał lub próbował spłacać kredyt wobec banku, a więc jego raty byłyby co miesiąc różne, zależałoby od wielu różnych czynników, od, od kursu franka, mówiąc wprost, tutaj od jakiegoś czasu nasz klient spłaca zobowiązanie bezpośrednio we, po pośrednim kursie N B P, ponieważ kredytobiorca podpisał aneks, sam kupuje franki, tak to jest tutaj przeliczone. Po średnim kursie N B P często Państwo się pytają, jak to liczyć. I tutaj rata kredytu, już uwzględniając zresztą, że kredytobiorca sam kupował franki i są one liczone po średnim kursie N B P, wynosiła pod sam koniec jakby postępowania, jeszcze przed prawomocnym wyrokiem, tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dwa złote i trzydzieści siedem groszy. Do tego należy doliczyć czterdzieści sześć złotych czterdzieści dziewięć groszy odsetek, a więc rata ta była wyższa łącznie o jakieś no, siedemset sześćdziesiąt do siedemset siedemdziesiąt złotych od tej raty, która jest obecna. Oprócz tego kredytobiorca uzyskał, tak jak wspominałem na wstępie, kwotę, którą bank zasądził, czy którą sąd zasądził na jego rzecz w wysokości około osiemdziesięciu tysięcy złotych, a więc łączna korzyść jest taka, jak Państwo słyszą. Czy wybrać zatem odfrankowienie, czy unieważnienie? No, na to pytanie muszą Państwo sami sobie odpowiedzieć, natomiast na pewno w sytuacji, kiedy kredytobiorca miałby po prawomocnym wyroku problem ze spłatą kapitału na rzecz banku w przypadku unieważnienia, unieważnienia umowy, no odfrankowienie wydaje się całkiem ciekawą opcją do rozważenia. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam, do zobaczenia.